Vlogmas dzień dwudziesty drugi. Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami już dwudziestego drugiego grudnia. Zostały nam tak naprawdę trzy filmy łącznie z tym, czyli praktycznie jesteśmy na mecie mojej pracy. Trochę w to nie wierzę i mówię to za każdym razem, ale mam wrażenie, że tak od czwartego vlogmasa do osiemnastego minęły dwa dni, a minęło tam kilkanaście. W każdym razie ja już jestem po dwóch angielskich rozszerzonych i w sumie nawet podobało mi się ta lekcja, dlatego że przede wszystkim pod koniec rozmawialiśmy sobie o rzeczach, z których jesteśmy dumni, e, które zrobiliśmy w tym tygodniu i to było coś naprawdę fajnego. Uważam, że docenianie też takich małych rzeczy i większych rzeczy jest bardzo potrzebne i bardzo się cieszę, że coś takiego było. Mam wrażenie, że takie pytanie naprawdę załatwiło mi dzień. Od razu jestem jakaś taka szczęśliwsza. W ogóle piję sobie tutaj moją herbatkę, ale przesadziłam z sokiem malinowym, także zaraz sobie dołożę wrzątku, doleję w sensie. Za dziesięć minut mam W F, ale nie sądzę, żebyśmy mieli go online, także mam teraz wolną godzinkę najprawdopodobniej, żeby dla Was pomontować. No a co do dzisiejszych planów, to jeszcze zobaczycie, ale mam wrażenie, że w dzisiejszym vlogu też będzie się działo. Raczej tego nie robię nigdy na początku, ale może otwórzmy sobie kalendarze adwentowe, bo mam ochotę na to. Tak więc, tak jak powiedziałam, zaczynamy od e, czekoladki. Zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda, jak jest tyle okienek już otwartych. O, dzisiaj mamy znowu tą, ale od razu sobie ją zjem. Ta karmelowa jest chyba najgorsza. A dzisiejsza herbatka to zielona cytrynowa. Ja akurat tych cytrusowych nie lubię, a tutaj jest większość cytrusowych. Super. Ale za to widziałam, że jutro będzie moja ulubiona herbata, więc po prostu nie mogę się doczekać jutra. I chyba muszę sobie kupić od Irvinga całe opakowanie jej. Jeżeli chodzi o kalendarz pieskowy, o właśnie mój piesiu tu idzie. Miluś, co tu jest? Co tu jest? A więc dzisiaj mamy takie podłużne sticky, a my otwieramy obecnie Sylweko. I dzisiaj, słuchajcie, mamy olej z opuncją figową. I tak szczerze mówiąc, to chyba będę musiała sobie po prostu poczytać o każdej z tych rzeczy. I zawsze bazowałam się właśnie na jakimś dermatologu czy coś, ale teraz mam tyle takich kosmetyków fajnych, że chcę je potestować, ale najpierw muszę wiedzieć, na co one są, jak ich używać i tak dalej. Także tym też jeszcze się zajmiemy. A tu widzicie małego śpiocha. On cały poranek przesypia, a potem jak ja muszę wychodzić, to nagle ma energię. W ogóle dzisiaj może mi być widać tą zieloną koszulkę spod bluzy, bo ją ubrałam i sami widzicie, jak jest. Po prostu tragedia. W każdym razie mamy już prawie jedenastą i powiem wam szczerze, że została mi z lekcji tylko matematyka. Nie wiem, czy nauczyciele już poczuli święta, czy o co chodzi, ale z W F-u mam do zrobienia jakiś quiz, z ekonomii mam tylko do przeczytania biznesplan, Także naprawdę nie ma tego dużo. Na rano miałam jeszcze dwa angielskie rozszerzone i tam faktycznie trzeba było uważać, ale angielskie to akurat dla mnie przyjemność, także spoko. No i właśnie przez cały W F i przez część tej ekonomii teraz zmontowałam sobie film, on właśnie się przesyła. Proszę bardzo, tutaj macie dowód. I ja mam teraz ochotę w ogóle tak bardzo na kawę, serio, poszłabym z wami i bym sobie ją zrobiła, ale zobaczycie, gdzie dzisiaj jeszcze wyląduję. Chyba pójdę sobie na kawę, bo i tak będę musiała jechać do miasta, więc zróbmy sobie jakieś jedzenie. A potem załóżmy soczewki i ogarnijmy się, bo potem będę musiała iść na matmę i się zbierać, więc nie będzie już potem na to wszystko czasu. Mam teraz do was trochę dziwne pytanie, ale czy wy też odgrzewacie herbatę? Bo mi, słuchajcie, tutaj została herbata, którą ja piłam i zostało mi pół, ale jest już zimna i jest niedobra, także czy wy byście taką wylali, czy wypili? Bo mi na przykład jest jej trochę żal, więc jakby ja ją odgrzeję. I jaki problem? Powiem tyle, w mojej głowie wyglądało to lepiej, ale ufam, że smak mnie zadowoli i wynagrodzi wygląd. No i moi drodzy, wyszykowałam się nawet szybciej niż się spodziewałam, bo mam jeszcze dosłownie dwie minuty, żeby do was się odezwać. E, w ogóle skrócili nam lekcję, więc y, mogę iść sobie na miasto o tej tam dwunastej trzydzieści, bo zaraz jest dwunasta trzydzieści i wychodzę. A nie, czekajcie, mam więcej czasu! Skoro jest dwunasta osiemnaście, ja mogę do wpół do być w domu, a to chill, mam jeszcze ponad dziesięć minut. <laughs> W każdym razie pokażę wam, jak wyglądam i na spokojnie będę miała czas, żeby do was się odezwać. No to dobrze, bo ja już myślałam, że muszę wychodzić za te dwie minuty. A jeżeli chodzi o outfit of the day, to mamy zwykłe jeansy, <laughs> kapcie, moją torebkę z Victoria's Secret i taki klasyczny sweter. Bo wiecie co, idę do galerii, a jakoś ostatnio galerii nie lubię, ale no właśnie będę załatwiała te sprawy z tym telefonem, muszę założyć szkło, dokupić te kostki i tak dalej, plus jeszcze załatwić jeden prezent świąteczny, więc musiałam się ubrać wygodnie, czyli jeansy, mała torebka, bo ja nie lubię galerii. Ale cieszę się, bo pójdę chyba sobie z Natalką na kawkę, więc się jeszcze spotkamy przed świętami. A, no i zapomniałam powiedzieć, że skończyłam matmę, czyli już zaczynam święta, już nie mam żadnych lekcji. I to w sumie bardzo dobrze, bo miałabym dzisiaj jeszcze dwie rozszerzone geografie i dwie matmy, a tak to luzik. Słuchajcie, nie wierzę w swoje umiejętności po prostu. Wzięłam pudełko do AirPodsów bez AirPodsów. Musiałam gdzieś zostawić w domu i jestem taka zła, a musicie mi uwierzyć, że ja nigdzie nie wychodzę bez muzyki. Nigdzie.
Jest godzina siedemnasta i słuchajcie, wróciłam właśnie do domu. Powiem wam, że obiecałam sobie, że będę więcej latała z kamerą, a nie opowiadała wam już po fakcie, co się działo, ale od momentu, kiedy wyszłam z domu o tej trzynastej, podziało się tyle rzeczy, że jakby ja sama nie wiem i to były takie spontaniczne akcje, także już wam opowiadam. W ogóle pstryknęłam przed chwilą chyba, a ja nie umiem pstrykać, także nie wiem, co się stało. W każdym razie, jak widzieliście, e, byłam z Natalką na kawie. No dobra, może nie widzieliście wtedy z kim, ale ja wam powiem, że z Natalką. Uwierzycie mi na słowo. No i e, posiedziałyśmy, oczywiście obgadałyśmy milion tematów i o ciekawych rzeczach, i o nieciekawych, e, ale no nieważne, rozgadałyśmy się i potem miałyśmy czterdzieści minut, a każda miała parę spraw do ogarnięcia. No i w sumie łącznie wyszło na to, że ja potem latałam i biegałam po tym Fokusie jak szalona, bo nie chciałam spóźnić się na autobus. A dlaczego? Dlatego, że obiecałam tacie, że pomogę mu wnieść choinkę do domu o piętnastej, ale żeby nie było, jakby dotrzymałam obietnicy. Ała, ała, tu są igiełki, także nie będę wchodzić, ale pomogłam wnieść. Pomogłam. Back to the story. Wyrobiłam się i wróciłam, natomiast w Fokusie, słuchajcie, załatwiłam dwie rzeczy z czterech. Czasem tam jadę z pełną listą rzeczy do kupienia, a dzisiaj miałam cztery rzeczy, miałam na to czterdzieści minut i to były takie rzeczy, że myślałam, że wejdę i wyjdę, a okazało się, że nie. I słuchajcie, o ile myślałam, że będzie problem z tą kostką do ładowania, to nie było. Mam. W każdym razie potem poszłam po szkło hartowane i słuchajcie, chcieli mnie naciągnąć, ale się nie dałam, <laughs> ponieważ poszłam do jednego sklepu, już nie będę mówiła do jakiego, i dali mi cenę za nałożenie, to nie było akurat szkło hartowane, tylko jakieś tam lepsze, już nie pamiętam teraz nazwy, ale musicie wiedzieć na początku tej historii, że wszędzie to było jakby to samo szkło, że to nie była jakaś inna nakładka, bardziej wytrwała, nie, wszędzie się pytałam, wszędzie te parametry były jakby takie same. W pierwszym sklepie zażyczyli sobie sto pięćdziesiąt złotych. Za plasticzek, przypominam, który się przykleja na telefon. No niby on miał się nie zbić, ale no w innych jakby też miał się nie zbić, więc no podziękowałam i wyszłam. Poszłam do drugiego sklepu, no i zażyczyli sobie sto dwadzieścia złotych. To jednak już o trzy dychy mniej, więc byłam taka, no dobra, może, ale jednak sto dwadzieścia złotych za taki mały plasticzek czy gumę na ten telefon to i tak dużo według mnie. Ja kojarzyłam, że płaciłam koło czterdziestu pięćdziesięciu jak już i myślałam, że to będzie góra, co zapłacę. Ale moi drodzy, nic bardziej mylnego. Poszłam do e, trzeciego sklepu i tam zażyczyli sobie osiemdziesiąt złotych czy siedemdziesiąt, coś koło tego. I zobaczcie, to jest prawie połowę taniej, co zażyczyli sobie w tym pierwszym sklepie. Także, moi drodzy, nie dałam się naciągnąć, jak usłyszałam tylko cenę, to powiedziałam dobra, bo to była moja tak naprawdę ostatnia opcja, a wiecie, chcę mieć jakiekolwiek zabezpieczenie na ten telefon, bo boję się, że coś się stanie. No i wiecie, wróciłam do domu, wzięłam tą choinkę, posiedziałam dosłownie sekund pięć, ale potem zabrałam się z tatą do miasta, bo uwaga, Nie udało mi się kupić, nie no super, że miałam tu tego włosa cały czas. Nie udało mi się, słuchajcie, kupić case'a w Focusie. Nigdzie. To się przypuszczam, że jakbym pochodziła, to bym znalazła bez problemu. Ale byłam w Stradivariusie, w H M i w Reserve i nigdzie nie było case'a na iPhone'a dwanaście. Bardzo podobały mi się case'y akurat w H M i byłam taka nastawiona, że tam właśnie wejdę i wyjdę z case'em. Ale jedyne, jakie były dostępne, to te na jedenastki i nawet przymierzałam, bo całe życie myślałam, że jedenastka i dwunastka ma takie same wymiary. Ale znowu byłam w błędzie. No i po prostu e, wyszłam z kwitkiem, a że miałam właśnie mało czasu do autobusu, no zdążyłam tylko wejść do Stradivariusa i do Reserve, ale tam w ogóle nie było żadnych case'ów i po prostu wyszłam taka totalnie zniesmaczona, bo to była taka jedna rzecz, którą myślałam, że będzie na sto procent. I czwartą rzeczą tak naprawdę był to prezent. Nie powiem dla kogo, nie powiem jaki, w każdym razie nie było go nigdzie. I pojechałam jeszcze w jedno miejsce też właśnie po ten prezent, plus żeby załatwić tego case'a, no bo jednak chciałabym używać ten telefon. Ja go dzisiaj tak naprawdę pół dnia <laughs> noszę w opakowaniu, ale teraz słuchajcie, trochę też mnie naciągnęli z tym case'em, no nie powiem, no bo to jest takie najprostsze, najzwyklejsze, zobaczcie, takie przezroczyste za czterdzieści złotych. Także no jednak trochę to kosztowało, ale dobra, przynajmniej jest zabezpieczony tak na pierwszy rzut oka. Powiem wam szczerze, że jest już prawie dwudziesta druga i ja tak naprawdę od prawie godziny, albo nawet może ponad godzinę próbuję zrobić sobie ładne tło, ładne ustawienia w tym moim nowym telefonie i powiem wam, że jestem zła, dlatego że wszystkie zdjęcia mi się poprzenosiły i wszystko i to nie wygląda tak, jak ja chcę. I ja nie mam cierpliwości autentycznie do takich rzeczy, nie wiem, jak to zrobić, żeby, wiecie, nie dokupować kolejnego pakietu w iCloud, bo już tak dużo płacę, a żeby te zdjęcia ze starego telefonu mi nie uciekły, z drugiej strony nie chcę ich mieć na nowym telefonie, także nie wiem, jak żyć, a chcę bardzo sprzedać tą ósemkę. Masakra.